Cześć, to znowu ja. Nareszcie mamy upragnione zielone pole. Dla niedowiarków. O, teraz się wyostrzyło. 1,26 gęstość. Zaraz zobaczymy w innej celi, randomowo wybranej. Otworzyłem po prostu jakieś dwie cele. I mamy to. Mamy zielone pole. Czyli da się. I to takie w sam raz, elegancko. A jeszcze dzisiaj nie koniec dnia. Więc jeszcze może coś tam dobije. Zobaczymy jeszcze w innej celi. Otworzyłem 4 tak na próbę. Jest zielony. Tutaj nawet takie prawie 1,27, 1,28. Solidne zielone pole. Też już łapie zielone. Może nie wszystkie są idealnie równe, ale jeszcze on musi postać. Jeszcze się cały czas ładuje. Sorry za bałagan, ale dawno tu nie sprzątałem. O, widzicie, jak to wygląda. Kurzy się trochę, robaczki umierają. Zobaczcie. 60 V na całych nie mamy, bo ładuję go takim 58 z hakiem, niecałe 59, bo DEYE więcej nie potrafi, bo trzyma wewnętrzny harmonogram, ale widzicie, jak ładnie bulgocze. A wiecie, co to znaczy? To znaczy, że jest wszystko w porządku. Także słuchajcie, dzisiaj dzień bardzo dobry. Udało się wreszcie, ale na razie Wam jeszcze sekretu nie zdradzę, jak to się wydarzyło. Wieści wkrótce. Pozdrowienia. Łapcie słonko. Cześć.